What happened?
Kuchni.
Cooking?
Kuchni. Trzyma nóż za plecami w taki sposób.
Aha.
Podchodzi w to miejsce i wykonuje dwa gwałtowne
Mhm, ruchy tak.
Wyciągnął nóż i zza głowy, zza głowy takim młotkowym ciosem próbował, próbował tutaj trafić pana, pana Krzysztofa. Nie wiem, ile ciosów było, jeden, dwa, trzy.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie S F D. Użyj kodu zero i zamów taniej.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. czterysta stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l.
Obrzeża Radomia. To tu w nocy z soboty na niedzielę pan Krzysztof został napadnięty przez czterdziestosześcioletniego Kolumbijczyka. Właśnie w tym miejscu znajduje się hostel pracowniczy i tutaj przebywał Kolumbijczyk oraz jego koledzy. Jak to się w ogóle zaczęło? Pan Krzysztof, jadąc autem, zauważył jadące auto przed nim, które jedzie zygzakiem. Zadzwonił na policję i dojechał aż tutaj. Zagroził drogę właśnie temu samochodowi. Dwóch mężczyzn w, z niego wysiadło. Było to dwóch Kolum-, Kolumbijczyków. Zaczął z nimi rozmawiać, mówi, mówiąc, żeby poczekali, no bo chciał, żeby policja sprawdziła ich trzeźwość.
Zjechałem z tamtej strony z samochodem za pijanym, no tak podejrzewałem. Zatrzymał się samochodem tu, tutaj na poboczu. Przyblokowałem go, no podeszłem, wyczułem, z samochodu wysiadło dwóch panów w ciemnej ciemni. No, z, od, z pana, co jechał, ty, co sprowadził ten samochód, wyczułem alkohol. No, w, w tym momencie się zacząłem cofać, bo już szukałem na telefonie, z, na z papier, z, jaki to jest adres, żeby podać to z policji. Czekamy.
What happened?
Kuchni.
Cooking?
Kuchni. Ten pasażer w, zmierzał w moją stronę, był agresywny, była tutaj chwilowa bójka, z ta pięści, po czym no, zjawił się z przypadkiem nadjeżdżający samochód. Dziękuję, że stanął, przedzwonili nas policję, bo o to ich poprosiłem, niech dzwonią nas policję w sprawie pijanego.
Zobaczyliśmy y, trzech panów y, na środku ulicy. Na początku nie wiedzieliśmy, co się dzieje, czy, czy to są jakieś wygłupy, czy, czy to jest jakaś poważna sytuacja i okazało się tak, że, że jest to szarpanina, bijatyka. W międzyczasie w tej szarpaninie pan Krzysztof, który tutaj samotnie w zasadzie odpierał, odpierał ataki, pokazał nam telefon do ucha, żeby dzwonić na policję. Wybraliśmy, wybraliśmy numer, numer alarmowy. W międzyczasie pan był wcześniej, pan Krzysiek był wcześniej w kontakcie z policją i udało mu się szybciej tutaj połączyć, więc my się rozłączyliśmy. I ja wysiadłem, wysiadłem z samochodu i, i powiedziałem, że, że zostanę jako świadek.
A był pan Krzysztof i kilku mężczyzn? Jak to wyglądało?
Był pan, pan Krzysztof i dwóch, dwóch mężczyzn ciemnej karnacji.
Ale co robili? Atakowali go, czy jak to?
Atakowali, jak podjechałem, nie wiem ile, ile to trwało, zanim my podjechaliśmy, <clears throat> bo to było takie szarpanie, jakieś próby wymierzania ciosów. Wydaje mi się, że niecelne w większości do, w tym momencie, kiedy my podjechaliśmy, kiedy ja wysiadłem, panowie uciekli. Panowie uciekli, zostałem sam z panem Krzysztofem. No i wyszło trzech, czterech mężczyzn, wszyscy ciemni, ciemniejszej karnacji, takiej latynoskiej. No i od, od wyjścia od bramy, kierując się w naszą stronę, no problemo, no problemo. Że nie chcą problemu, nie wiem. No problemo, no problemo. No i idąc w naszym, w naszym kierunku, staliśmy tak trochę po trójkącie, w stronę bardziej Krzysztofa, jeden z tych, z tych, z tych panów, ten, ten pasażer, wyciągnął nóż i zza głowy, zza głowy takim młotkowym ciosem próbował, próbował tutaj trafić pana, pana Krzysztofa. Nie wiem, ile ciosów było, jeden, dwa, trzy.
Podchodząc w moją stronę z gwałtownym, szybkim ruchem wykonał Ruch w, te, w ręce miał nóż, zobaczyłem go w, w ostatniej chwili, gdybym nie odskoczył, nie byłoby mnie tutaj, nie rozmawiałbym z państwem i z mój syn, co ma osiem lat, by już taty nie miał. Z następnego dziecka się spodziewam w każdej chwili. No dobrze, tak.
Bo, bo tu jest monitoring w ogóle i w prokuraturze pan dzisiaj pokazali panu ten monitoring i ta sytuacja jest cała zarejestrowana, rozumiem, tak?
Tak, tak, tak. Tutaj widać, jak z, wy, z wychodzą i pan trzyma nóż za plecami w taki sposób.
Aha. Aha.
Podchodzi w to miejsce i wykonuje dwa gwałtowne
Mhm, ruchy takie.
no, ruchy. No, no to, no, to prawda.
Mhm. Czyli wszystko, wszystko to zarejestrowała ta kamera.
Tak, tak.
Mhm.
A
Czyli oni nóż, w sensie jak uciekali y, później, to tutaj gdzieś wyrzucili. Pan go znalazł, tak?
no tam pod, potem tu był nóż, no wezwałem z pana z policjanta, no z, zabezpieczył nóż, no i się akcja się już potoczyła.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Szybko się, szybko się działo, była strasznie dynamiczna, dynamiczna sytuacja. Miałem wrażenie, że wręcz jeden z ciosów pan Krzysztof sparował. Później, później tutaj pan Krzysztof wyjaśnił, że, że udało mu się odskoczyć, uniknąć, ale było na tyle blisko, że mi się, mi się wręcz wydawało, że właśnie, że odbił jeden z ciosów.
Mhm. Jak to się zakończyło? Bo rozumiem, że no to była jakby szybka sytuacja, taka dynamiczna.
Tak, tak. Pan, pan Krzysztof odskoczył bliżej w moim kierunku. Oni stanęli na chwilę w miejscu, cały czas no problemo, no problemo, idąc w naszym kierunku. Ten nożownik schował pod, pod koszulkę ten nóż w pewnym momencie, ale za chwilę znowu go wyjął i szedł w naszą stronę. Teraz w moją, w Krzyśka, wydaje mi się, że chybił trafił. I zaczęliśmy uciekać. Po prostu odwróciliśmy się i dzita w, w przeciwnym, w przeciwnym kierunku. No i tutaj szczęście, że akurat patrol, jak my zdążyliśmy się odwrócić, zacząć uciekać, akurat jechał z naprzeciwka patrol. Dobiegliśmy z, z Krzysztofem do, do radiowozu. Zdążyliśmy się w zasadzie odwrócić i ten nożownik stał na środku tam skrzyżowania ulicy tam Trzemickiego, Błędowskiej. Zauważył, że jedzie, że jedzie radiowóz. My zdążyliśmy go wskazać, że, że on ma nóż. Policja się udała w jego kierunku, ale oni się uciekli na teren tego hostelu, pochowali się. No i później się okazało, że, że, że ten nożownik gdzieś tam porzucił nóż. Nie powinno być tak, że w takim małym mieście jak Radom, jest wiele takich miejsc w Polsce, prawda?
i jeszcze mniejszych. Ludzie nie powinni czuć się zagrożeni we własnym domu.
Zeznania pana Krzysztofa, świadków i monitoring z miejsca nie pozostawiły złudzeń. Kolumbijczyk próbował zaatakować mieszkańca Radomia nożem i zadać mu ciosy w głowę i klatkę piersiową. Dlatego prokuratura postawiła Edwinowi A J zarzut usiłowania spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Dodatkowo zarzut zmuszania przemocą, by Polak nie filmował i nie wzywał policji. Kolumbijczyk, który w momencie zatrzymania miał jeden przecinek dwa promila alkoholu we krwi, nie przyznał się do winy. Zeznał, że nie chciał zrobić panu Krzysztofowi krzywdy, tylko go postraszyć. Teraz jemu grożą straszne konsekwencje, bo nawet dwadzieścia lat więzienia. Sąd ma dziś podjąć decyzję o trzymiesięcznym areszcie dla imigranta, który w Polsce przebywał legalnie.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada chili, dostępne tylko w sklepie S F D. Użyj kodu zero i zamów taniej.
Partnerem kanału jest X T B. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Najlepsze cashbacki w ponad stu pięćdziesięciu sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Stanowski, Andrzejczak i Dębski, Żulczyk, Matczak, Bojke, Pinkwart. czterysta stron tekstów w najnowszym magazynie Zero. Zamów na magazyn kropka zero kropka p l. Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.